Spodziewajcie się filmu o dronach w przyszłym tygodniu. Ale dziś wreszcie smartfony w cenie dla normalnych ludzi. Z ponadprzeciętnymi ekranami, dobrymi aparatami i innymi cechami, których coraz częściej brakuje flagowcom. Tylko, czy wziąć Redmi Note dziesięć Pro, które zabija ceną, czy może POCO F trzy pięć G, które ma większą moc, czy może dorzucić trochę do tego średniaka od Samsunga, który robi z tej trójki zdecydowanie najlepsze filmy. Być może odpowiada za to optyczna stabilizacja obrazu, która sprawia również, że konsekwencja w fotkach jest całkiem niezła. I choć Redmi Note dziesięć Pro ma na papierze aparat, który jest dzikiem, to A pięćdziesiąt dwa pięć G i tak go zjada. Poza tym Samsung jako jedyny z dzisiejszej trójki pozwala nagrywać selfie filmy w cztery K. Choć rozdzielczość nie jest najważniejsza, to szeroki kąt, jak widzicie, już chyba tak. A jeżeli chodzi o jakość nagrań dźwięku, no to musicie ocenić sami. Poza tym mamy tu wyjście słuchawkowe mini jack, niezły wygląd. Okej, to jest plastik i to czuć, że to jest plastik, ale za to jest tu I P sześćdziesiąt siedem, którego nie doświadczycie u konkurencji. POCO F trzy ma tak naprawdę dwie mocne strony. Zdecydowanie, przynajmniej w teorii, na... i w praktyce chyba też, tak mi się wydaje, najjaśniejszy ekran z tej trójki, najlepszy procesor, natomiast minusów jest sporo. Brak wyjścia słuchawkowego, mini jack, nie ma tu żadnej certyfikacji, że to jest chociażby odporne na zachlapania, no i nie ma też miejsca na włożenie karty microSD, żeby rozszerzyć pamięć. Aparat. Chciałbym powiedzieć, że jest zły, ale to nieprawda. Wypada gorzej niż Samsung i lepiej niż Redmi Note dziesięć Pro. Głównie pod względem rozpiętości tonalnej. Na zdjęciach i filmach z Poco widać po prostu więcej niż na zdjęciach i filmach z Redmi. A ta fotka śruby w ogóle wyszła najlepiej Poco. Nawet Samsung poradził sobie tutaj gorzej. Redmi Note dziesięć Pro. Wiele rzeczy go wyróżnia, ale najważniejszą z nich jest cena. To jest smartfon trochę za tani jak na swoją specyfikację. Zatrzymajmy się na chwilę przy kamerze. Co? sto osiem megapikseli? Ale też nie ma się przesadnie co podniecać, bo fotki to nie tylko hardware, ale też i software, z którym jak wiemy Xiaomi radzi sobie średnio. Stąd też i wynik Redmi Note dziesięć Pro jest średni, jeżeli chodzi o fotki i wideo w odniesieniu do hype'u wokół tego aparatu, bo w odniesieniu do ceny to można powiedzieć wręcz, że ten wynik jest dobry. Za to kamera do selfie jest taka sobie. Mam wrażenie, że Poco ma tutaj dużą przewagę. Po pierwsze ma ona możliwość nagrywania w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, a po drugie Kąt jest szerszy. No. Poco ma zdecydowanie lepszą kamerę do selfie niż Note dziesięć Pro. Na pewno procek jest gorszy niż w Poco, ekran jest mniej jasny, ale hej, podobnie jak w Poco jest tutaj sto dwadzieścia herców. W tej cenie? No jest wyjście słuchawkowe mini jack, którego z kolei w Poco nie znajdziecie. Jest tu też miejsce na kartę microSD i może z tą kamerą coś oprogramowaniem naprawią, mam nadzieję. I mówiłem wam już, że jest najtańszy? I baterię ma największą z całej trójki, która ładuje się dość szybko, szybciej niż Samsung i tak samo szybko jak Poco. Oprogramowanie. To ważne zarówno w przypadku Redmi, jak i Poco, ponieważ Xiaomi chce pobić jakiś rekord świata i w przyszłym roku chcą nowy model smartfona wypuszczać co dwa dni. Tak naprawdę to nie, tak naprawdę to chcą wypuszczać codziennie nowy model smartfona. To jest żart. Mówię to dlatego, żeby ktoś przypadkiem nie napisał na podstawie tego, co powiedziałem, artykułu i żeby fake news nie poszedł w świat. Ale wiecie, o co mi chodzi. Oni po prostu zbyt często z tymi smartfonami nowymi wychodzą na rynek i przez to cierpi oprogramowanie. I przez to wy sobie kupiliście super podzespoły są w waszych smartfonach, a kumpel ma smartfon z takimi samymi albo gorszymi, ale innej firmy i okazuje się, że jego smartfon działa lepiej, nie wiadomo dlaczego. No ja wiem dlaczego, bo jak się wypuszcza codziennie nowy model smartfona, to na oprogramowanie nie ma czasu. Czy Samsung nie ma problemu z oprogramowaniem? No ma! I dlatego czasami ten smartfon potrafi zamulać. Ale tutaj też pojawią się aktualizacje. A skoro o tym mowa, Samsung zapewnia, że przez cztery lata będą tutaj aktualizacje bezpieczeństwa. To nie oznacza, że przez cztery lata będziecie mieli tutaj najnowszy software jak na Pixelach, ale to też oznacza, że przez te cztery lata nie zostaniecie zapomniani. Czy to jest smartfon na cztery lata? Moim zdaniem nie, ale obecność pięć G w tym smartfonie może sugerować, że tak. Niektórzy twierdzą też, że jeżeli nie macie kasy na A pięćdziesiąt dwa pięć G, to A pięćdziesiąt dwa jest całkiem dobrym wyborem. Ja mimo wszystko wybrałbym pięć G, jeżeli macie taką możliwość. Redmi Note dziesięć Pro nie ma pięć G, ale jeżeli liczy się dla Was cena, to trudno dziś znaleźć coś lepszego. Nie wiem, jak będzie za dwa dni, bo to Xiaomi, ale dzisiaj trudno. Poco F trzy, czyli w sumie też Xiaomi, w moim osobistym rankingu znajduje się na drugim miejscu. Na pierwszym stawiam Samsunga, bo najważniejsze są dla mnie zdjęcia i filmy. Poco też ma swoje mocne strony, tylko trzeba wiedzieć, że właśnie tych mocnych stron, które ma Poco, najbardziej potrzebujecie. Podsumowując, Samsung dla rozważnych, dla oszczędnych zdecydowanie Note dziesięć Pro, Poco dla zdecydowanych. Dlaczego? Bo za chwilę wyjdzie pięćdziesiąt wersji Xiaomi Mi jedenaście i może się okazać, że jedna z tych wersji będzie kosztowała tyle samo albo mniej niż Poco będzie oferowała tyle samo albo więcej. To jest Xiaomi, czyli dziś jest wielką przygodą, jutro jest wielką niewiadomą. Na koniec tego filmu chciałem Wam powiedzieć, dlaczego nie było dzisiaj reklam. I będę puszczał muzykę z głośników stereofonicznych. Bo wszystkie te smartfony mają w ogóle głośniki stereofoniczne. W tej cenie? Super, bardzo się cieszę, że średnia półka y, idzie w tę stronę.
Nie ma dzisiaj reklam, ponieważ Allegro zapłaciło za to, że link do Samsunga, którego głośniki grają naprawdę spoko, będzie do Allegro. Dzięki Allegro. Samsung. Poco gra najgłośniej, Samsung gra najczyściej. Dziękuję. Do zobaczenia wkrótce.
If you're not sleeping tight, you know we're onto something. You hear the streets are crying, our shanty's in fighting.